Jak gruntowała sie mółda? Jŏ sam kejsik eklerowoł, co mie fest nerwuje, mierzi we tym naśladowaniu i mustrowaniu mółdy bez wszyjskich, bez ôglōndaniŏ sie, eźli to je gryfne, eźli to kōmu pasuje, klapuje, abo i niy. I to genau, czy to bez modziokōw, czy bez stare kamele, abo i zwiekowanych knakrōw. Jeszcze za bajtla, za modzioka i ździebko po tym, jak sie ôżyniōł, moja starka i mamulka zawdy mi wykłŏdali, cobych sie niy robiōł afōm, małpicōm i niy kukoł ino na tych, co sie pokazowali we filmach, abo to już ździebko niyskorzij we telewizyji. Przeca same miarkujecie, jak ci to kejsik było, ôstało do dzisiej. Tyż żech nosiōł duge kudły, nikej te cołke Beatlesy, ćmawe bryle jak Cybulski abo Ray Charles, za knap galoty ze pasiatymi fuzeklami jak te wszyjske papagale, abo inksze mianowane bikiniarze, kerych niy cierpioł tyn cołki Gomułka. Deptołech we szczewikach na, świntych, na świńskich żōłtych zolach, na słoninach, abo to już tyż ci niyskorzij na diosecko rubych zolach i jeszcze srogszych abzacach. Tyżech ci za procnie uszporowane betki poradził sie lajsnōńć olik mantel, tyn ortaliōn i non-ajrondowo hymda, tela, coch niy ôblyk za Boga na sia bindra ze bardotkōm abo szlipsla knōtlowanego na gumin pod karkym. I tyż ci niy zapuściłech se fusiska podanego na te, kere wlazło we mółda w latach ôziymdziesiōntych po tym falu, jak to tyn jedyn elektryko szpuknōł bez tyn płot we Gdańsku. Tuplikowałech kejsik przi inkszyj przileżytości, coch mioł fusisko i ôd tego napoczła sie we Polsce, jŏ sam u nŏs rozfaklowoł ta trzeciŏ wojna światowa, ale to było take maluśke ino cygaństwo. Male mółda była zawdy, je terozki i furt jeszcze bydzie. Mółda, a tak po prŏwdzie małpicowanie inkszych, bali jak ci nōm ta mółda niy sztimuje i wyglōndōmy na isto jak masnŏ dupa ze zakrzoka. A sam mi sie terozki spōmniało, co ci już pierōnym dŏwno tymu jeszcze za fest starego piyrwyj tuplikowoł mōj Liblink, mōj szimel we beraniu Stanisław Ligoń, mianowany bez cołke lata Karlikym ze Kocyndra. A klarowoł ci ôn bōł ungefähr to, mało wiela tak. Mółda to je na isto srogi tropiduch ludzkości, a możno nojbardzij dlŏ utropy biydnych żynioli, chopecków, co to majōm w dōma pierōńske machmarajdy, mamzele i szlajerojle, kere strugajōm gryfnioczki abo szlajfiry i miarkujōm gryfinie, markierujōm take sroge gryfinie. Żŏdyn tak po prŏwdzie niy bŏczy i niy bydzie tego nikaj wyczytać mi szło, kaj, kiej i ôd czego napoczło sie te włodanie i ta dyktatura mółdy.
Beznać mogło sie to dziŏć we teli krainie kync drogi ôd nŏs, kaj klara wisi na szpakacie i to blank przi ziymie, a grzeje choby piyńć litrōw starzikowego bimbru i kaj jeszcze żyje roztōmajtŏ gadzina, kerõ możymy ujrzeć ino we naszym chorzowskim ôgrodzie zoologicznym. Tyż, tyż ci kedyś na, zakrŏd sie fuks, tako ryżokudła do jednyj nigerskij chałpy, coby wydusić tameszne kury. Ale ichni kokot, sztramski, prŏwdziwy mentakler, narobiōł teligo larma i ôstudy, że tyn gizd ôcuciōł ci bōł wszyjske psiska we ôbyjściu, a kere kej ino wparzyli do chlywika, wziyny zarŏzki ryżokudły we ôbroty. Tyn fuks bez kurcyjo swijoł sie, choby mu fto terpentyny nakidoł pod ôgōn, skŏkoł, harcoł, forskoł, aże sie Berdyji udało spopod psowych zymbiskōw wykuglować. Ino jedyn bakan, jakosik barżyj ôd inkszych uwziynty, chyciōł ci tego lisa za podôgōnie i blank ci przi samyj rzici użar mu tyn jejigo ôgōn, tego jejigo <laughs> lōnta. Tyn ryżokudła radowoł sie ôkropicznie i wytargoł sie bez pochyby ôd śmierci, ale tyż festelnie mierziło ci go to, iże niy mŏ ôgōna, kerym sie zawdy festelnie asiōł i skuli czego było mu terŏzki pierōnym gańba. Cichym duchym po kryjōncku śmiatoł do lasa, medikowoł ci bōł, jakby tyż ta swo, swoja srogo ujma i srōm zadekować, abo bodej szykownie ôcyganić, co tak musi być, aże tu ôrŏz zasussało cosik mu nad łebym i srogi na cołki karpyntel śmiych rozlygnōł sie miyndzy sztamami i astami. Gawcy sie tyn ryżokudła sam na strōmie siedzi cołko hormijo małupic i aże niy poradzi sie spamiyntać, niy poradzi przyjść do sia ôd śmiechu. No i coś sie tak, afy pierōńske, dziwocie, cóżeż tak te gały wyszczyrzocie? Pytŏ sie tyn lis ze gzioły jak sto dioskōw. Ano, he, he, zecia ty lemrze i ślimoku, kajeś tyn swój ôgōn, tyn chwost podzioł? Ôgōn? Lōnta? Kajech mōj chwost zapodziōł? A cóż to to za iptowate, cepiate pytanie? Wyście to szlumpy, szmodry, stopierōńske wieża ôbżarły sie blekotu i że się głupio pytocie, co tyż ci się stało ze moim ôgōnym? I że take zwosynty i piternogi głupie jak fōnt kudeł paniuchny, co by sam nigdy tego nikt żŏdyn nie wypokopił. Zgańbiły się te afy i byli ci blank we sztichu po takiej ostrej odpowiedzi, podwieli napoczli pilić i nolygać na ryżokudły, co by im to wszystko genau wyłożył i wyeklerował terozki.
A dyćżeż to je gańba i sromota, zawrzesknōł Fuks ze pogardu. To wy, sztramske w gymbie rajcule diosecke, blank niy miarkujecie, co to terozki je nojnowszŏ mółda. Żodno terozki małpica, żodno inkszŏ gadzina, kero chce być wysztafirowano, niy nosi ôgōna. Dyćżeż i gupie hazoki już ci tyż sie blank downo pozbyli swojich ôgōnōw. A wy, usmolōne wypierdki, mie sie mocie ô powoga pytać, kajech tyn swōj chwost zapochōniōł? Do dioska ze takōm gupotōm i dupowatościōm! Pyrsknōł bez zymbole ze pogardōm, zwyknōł sie, zwyrtnōł sie ku nim rziciōm i poszoł. A kej na drugi dziyń ô szaroku wylŏz ze lasa, ujrzoł, co żodno małpica niy miała już ci ôgōna. Wszyjske sie go same poôdgryzali. I tym tuplym mōmy terozki mółda, ôd keryj niy poradzōm sie ôdchlasnōńć ani mode, ani tym barzij stare baby i możno tyż niyftore chopy. A ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.